No się ma, no nie wiem, wy do mnie zadzwoniliście. Do, A to fej musiał zadzwonić. Przysłuchujesz się tutaj, co Pan Jacek, Jacek powiedział? Są osoby ciekawsze do słuchania niż Jacek Murański. Yy, to może wprost, jakby mamy pierwszy, nie wiem, czy to pierwszy raz, możliwość, żebyście się skonfrontowali, to powtórz swoje zarzuty do nitrozyniaka, tak, żeby on mógł odpowiedzieć to musiałbym puszczać jeszcze raz te, te materiały, które no, nie chcę tutaj widza zanudzać. Dobra, ty. Nas... Chodzi o to, że tam mówiłeś, że właśnie mieszkasz w Breslau i że na, na Donata, czy co sądzisz o tym, gdyby chyba wojska rosyjskie wkroczyły do Polski, to powiedziałeś oby tak. Aha, czyli Jacek Murański kolejny raz posłużył się jakimś wyrywkiem dwusekundowym, czy trwało to chociaż dłużej? No z pięć No właśnie, no właśnie. Czyli kolejny raz, no ogólnie tak. No, to moje stanowisko jest takie, że może w czas, który tam Jacek Murański poświęca na wizji, żeby wytłumaczył, co zrobił dla Ukraińców podczas tej wojny, poza zdobywaniem atencji na konferencjach. Nie wiem, może pojechał pomóc, może zebrał jakąś paczkę. A to jest ciekawe, bo podobno szalony reporter tam dużo pomaga, mimo wszystko, że odwalił podobno. tą akcję. Podobno. Ale to nawet nie o to chodzi, bo Jacek Murański to jest osoba, która yy, codziennie sobie mordę wyciera. Ale ludziom, słyszę roztrzęsiony głosik. To bardzo, okay. bardzo dobrze, czyli wrażenie wywarło, nie, więc to... nie, udawaj, nie udawaj, chłopcze, że nie słuchałeś, bo przysłuchiwałeś nie się z ogromnym nie, chłopcze, zainteresowaniem. Pływa, pływa, a słyszę roztrzęsiony, mocno, mocno tam, pieluszki pewnie są już założone, mocno roztrzęsiony głosik. Eee, i, trochę eee, i Trochę inaczej cię widziałem na tych streamach. Tam jesteś taki apodyktyczny, Wie tak rządzisz, powiem... tam tak Dobra, wyzywasz. Tutaj im. masz mocno rozdygotany głosik. Chłopcze. Ale dobrze, to pozwólmy, żeby nie to się wytłumaczył. No w przeciwieństwie do ciebie do nas kompromitować rodzinę na żywo. Konkretnie. Ja w w kompromitować. Dobra, konkretnie. Yy, użyłeś takiego sformułowania. Ja nie bez powodu, bo ja, ja jestem cierpliwy jak sam, co wielokrotnie podkreślam. Kurwa yy, stary Ty się pochwaliłeś, ty, ty się pochwaliłeś, że zarabiasz 80 tak trzy, tysięcy na YouTubie miesięcznie. Dookoła. Więc teraz tak, yy, bo oczywiście, oczywiście, że to jest bardzo ważna informacja w kontekście tego, co cię czeka, bo ja też zapowiedziałem, że po tym twoim materiale, który, który, na nie mnie, który na mnie opublikowałeś, ale to jest kwestia biznesowa, bo to się moi wspólnicy o to upomnieli. Okay. Powiedzia, powiedziałeś, konkretnie cytuję, i to nieważne, czy to ma 5 sekund, czy 10, Murański wobec milionów swoich widzów: Murański, oddaj ludziom pieniądze we Wrocławiu. Na to zareagowałem nie, nie tyle ja, co moi wspólnicy. I e, niejako zobligowali mnie do tego, aby tę sprawę upublicznić. Więc powiem, ja odpowiedziałem i teraz powtarzam Ci to jeszcze raz. Masz trzy wyjścia. Albo ujawnisz, e, ja, o, jaki, o jakie posądzasz mnie niegodziwości, konkretnie, albo przeprosisz, albo zapłacisz. Nie ma, nie ma czwartego wyjścia. Więc konkretnie, kogo miałeś wyjście... na myśli, mu, mówiąc, że Murański oddaj ludziom pieniądze w Wrocławiu? Twój syn Mateusz Murański, w momencie, kiedy mieszkał we Wrocławiu i prowadziła go pewna osoba, u której ty też kiedyś byłeś na wlewach, nie rozliczył się z nim. To te kroplówki? Tak. Słuchaj, po pierwsze mówiłeś to o Jacku Murańskim. Mówiłeś, no, ale właśnie e, powiedział, że ty, było, ty też podobno korzystałeś z tego. I ja korzystałem... No powiedział, z jakich, że Mateusz korzystał i że ty też tam podobno. Nie, w ogóle to jest jakaś bzdura. W tej chwili chłopak coś tutaj coś tutaj podrzuca. O wlewach mówisz, nadajesz... E, po, po pierwsze jest to nieprawda, co do zasady, żeby było jasne. E, konkret konkret. I to będziesz miał okazję to wyja wyjaśnić, bo to są poważne sprawy, które rzutują też na e, sytuację e, firmy, gdzie jestem zaangażowany. Więc będziesz miał to okazję wyjaśnić. Dobrze zarabiasz, to bardzo dobrze, to, to jest, jest bardzo dobra wiadomość. Kurwa, będziesz, więc poglądacie? po pierwsze, chłopcze, po pierwsze, chłopcze, kłamiesz. Jeszcze raz. A teraz teraz, teraz jakiś teraz, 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 jak banał przypisujesz do bardzo poważnych zarzutów ale ja nic nie słyszałem. po pierwsze, kłamiesz, po drugie, do bardzo poważnych zarzutów upublicznionych miliona odsłon, przy, jak, jak, jakiegoś badalnego, nieprawdziwego zresztą nie, nie przykładu używasz. Tak do mnie. Po, dróg, po trzecie w końcu mówiłeś o Jacku Murańskim, więc też Jacek Murański, pomijając to, że ten pierwszy wątek nie... jest nieprawdziwy. Jacek Murański też komuś nie zapłacił czegoś we Wrocławiu? Ogólnie stary, tak mocno krzyczysz, kurwa, że nawet nie rozumiem. Postaraj staraj. Się Ty wszystko panować. rozumiesz. Dobra, Słuchaj ja będę. Wam, ja Słuchaj będę dumał jakiś adera na DHD Jacek ziergiej. pyta, czy to jeśli chodzi o te wlewy, to tylko Mateusz twierdzi, że nie zapłacił, czy Jacek też nie zapłacił temu chłopowi od wlewów? A to chyba oni powinni wiedzieć, komu nie zapłacili. Wiem, że jest dług. Dwóch, tak? Dług jest. A dług. jest dług. dług? No że macie dług. No, od brednia, no brednia, brednia kompletnie. Dobra, a teraz Nitrozyniak powiedział, żebyś e, nie nazywał go chłopcem, bo to jest dorosły chłop. Ma już dzieci e, jest zaręczony. Dlaczego nazywasz go chłopcem? Bo chłopcem to jest tak, wiesz. To jest taki e, rozdygotany chłopiec w takich krótkich spodenkach, rozdygotany przez emocjonalnie przez, na, na, podszedł tym swoim komputerem, tam, tam się puszy, tam wezywa, tam życzy właśnie tam należytych e, swoich rozmówców. Jednemu będzie, teraz jednemu teraz będzie mówisz, gwałczył matkę. Ale Ale ja mówię o konkretach, ja mówię o faktach. Kogo ja leżę? Ja, ja, ja mówię o konkretach. A na żywo to jest taka rozdygotana galaretka, tam pampersy wystają. W tej chwili też słyszę, głosik mocno rozedrgany. Słabiutki jesteś, chłopczyku. Bardzo słabiutki jesteś. Ja powiem ci więcej. Nie wiem, ja, ja, powiem te ci więcej. ja powiem ci więcej. Ja powiem ci więcej. Siergiej! Siergiej! Ciebie już nie ma. Czy to groźba? Biznesowo ciebie już nie ma, no ale chociaż w sumie ci dobrze życzę, bo upubliczniłeś te zarobki 80. W Polsce... Ruski agent wpływu zarabia 80 tysięcy dolarów na tej naiwnej ty młodzieży. Nie Ludzie ale ty nie ty chcesz, go pozwać, chcesz go pozwać o to, że y, y, powiedział, że twój y, nie, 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 syn nie, nie ma dłuż... Nie, nie powiedział, dług. że mój syn. Powiedział Jacek Murański... Rzucił takie no dobrze, to twierdzisz... Jacek Murański oddaj ludziom pieniądze we Wrocławiu. Okej, okay, to twierdzisz, że ten Murański pozew ty będzie ty na taką się. sumę, że on go puści z torbami i biznesowo już nie będzie istniał? Będzie uzasadnione oczywiście. Coś coś to, coś to, coś że że, Będzie uzasadniony, że przez tak. to, że tak powiedział, że masz konkretne długi, na, to ty potraciłeś na... tysiące, setki tysięcy. Konkretnie straty na wizerunku e, firmy, gdzie jestem wspólnikiem. To już przestaję się wydzierać? No? Można dojść do głosu. Tak. Bo to jest właśnie, bo to jest właśnie taka taktyka, kurwa twoja, że za każdym razem głośniej, kurwa, mocniej, więcej. I Ale fakty, jak, fakty, chłopcze, fakty, fakty, fakty. No te fakty są takie kurwa, że od trzech miesięcy w tym straszysz i nic nie robisz, bo ty jesteś kurwa tendaperem. jesteś łistem kurwa z stand Ej, Masz 60 straszę? lat. Masz 60 lat, kurwa, i jedyne co osiągnęłeś, to krzyżenie, kurwa na cage'ach i na konferencjach swojej mamady. Nie jest to dobre dla kampanii, że w programie yy, na żywo takie są oskarżenia, że jesteśmy ma... stand-uperem, a chciałbyś zostać prezydentem. Yy, yy, więc po pierwsze, yy, po pierwsze, przygotuj się lepiej, jeżeli o kimś rozmawiasz, bo ty masz lat 28, ja mam 52, więc do 60. To przygotuj się lepiej, bo mam, mam lat 27, kurwa. Do, do 60 mi jeszcze trochę brakuje. No ale tak jest, mniejsza różnica jest między 60 a 52, między 27 no, do a 28. Do rzeczy, do rzeczy, Jacek. No i do rzeczy, no jakie to zarzuty się pojawiły? No, no, usy, no że tam usy, macie jakieś duper. długi. No, nitrozy nie twierdzi, że są jakieś tam. No Ale że no, nie, nie bzdura. bzdura no, to, że, a ja twierdzę Bardenga, Kurwa, że Wardęga. Ja, ja, Równie dobrze no. można by sformułować zarzut jakiś obrzydliwy, że Wardęga kogoś wczoraj okradł. No czy Dobra, to jest polega prawdzie? No nie, no chłopak Bredzi. A co sądzisz o tym, że Jacek. A co do zasady mówił, że 6 miesięcy czeka, to jeszcze trochę poczekasz, chłopcze, to się musi wszystko, odstać, kurde, chłopcze, chłopcze! Chłopcze, zamknij buzie i nie pomagaj sobie to, bo ciągle te przecinki używasz KKK, bo masz wiem, że masz ciężko. Język polski to jest tobie dla ciebie nowy język. To nie jest twój język, to nie jest twój e, język narodowy, więc rozumiem, że mówisz, że masz, nie masz takiej biegłości mówisz, w języku polskim tak? ale co do zasady, Tańcula czeka już pół roku. Tak działają polskie sądy i to się musi odstać. Musimy też odpowiednio uzasadnić w tym pozwie, ale bardzo dobrą informacją jest, na co zwrócili mi uwagę moi wspólnicy, że chłopak ma bardzo. Do poważne źródła dochodów. Otóż ten. E, ta ten, okay, ten, ta ruska Onuca zarabia na polskich dzieciach okay, no 80 momencie, tysięcy. Momencie, chciałbym, ch chciałbym to wyjaśnić, bo tak. E, Okej, okay, rozumiem, że pozywasz Nitrozyniaka. Teraz chciałbym wyjaśnić, bo nazywasz go, że on ma w ogóle pochodzenie, że on nie jest Polakiem. Rozmawiałem o tym z Nitrozyniakiem. Nitrozyniak twierdzi, że to jest jakieś w ogóle wymyślone no, no, ja, rzeczy. Ja, ja, ja się posłużę dowodami, sam ich dostarczył. Znaczy, twierdzisz, że. Bo, dostarczył ich sam, chwalił. Tam, mam tutaj te, te dowody, pokażę Ci to. Okej, okay, na jakiej podstawie twierdzisz, że to nie jest Polak? Y, ponieważ sam się pochwalił swoim rosyjsko-niemieckim pochodzeniem. Babcia, jak stwierdził, jest z pochodzenia rosjanką. Babcia. Babcia, babcia jest, no, babcia. jest z pochodzenia rosjanką, a dziadek Niemcem. No to są, jego, to są jego słowa. Bo była mowa tam na jednym od, pytanie od widza. I na tej podstawie twierdzisz, że to jest. Jak rosyjska na tej twierdzi. Ja powtarzam po nim. Dobra, ale przestaniesz krzyczeć teraz, czy nie? Chłopcze, mów. A Obecne ziemi Polski, do kogo należały przed I wojną światową? Ziemie polskie, chłopcze, teraz nie próbuj wybrnąć, powiedziałeś wprost. No nie, nie, Powiedziałeś nie tylko... Niemco, żaden Polak przed wojną, przed pierwszą wojną światową nie powiedziałby, by żyjąc pod zaborem niemieckim, że jest Niemcem, a Polak żyjący pod zaborem rosyjskim nie brni w absurd, chłopcze. A Polak a ty żyjący ty pod zaborem rosyjskim nie, nie powiedziałby, że jest, jest Rosjaninem. No nie, jesteś, swoje... a, jesteś, twoje... jesteś infantylnym twoje... ignorantem, nie, br, nie, nie brni w absurd. A ty, ja ty nie obraż tego absurdem. Szperem, nie ograsz tego na... No absolutnym. dobra, ale nawet jeżeli ma jakieś w rodzinie obcokrajowców, czy nie to... nie ma nic złego, tylko te... To Ty nie go ma. nazywasz rosyjskim zasady? agentem. Nie, ja go nazywam rosyjskim agentem po tym, co na dwa, powiedział. Na po, w, dniu ataku, w dniu ataku Rosji na Ukrainę, na pytanie widza, czy to dojdzie do Polski, czy ten atak rosyjski odpowiada, oby tak. Nie ma jaki niczego troske, złego, jaki... że ktoś ma babcię Rosjankę a dziadka nie No niepza. dobrze, to dajmy się w mu w teraz złego, Ale to wiele tłumaczy. Dobra, okay. Jeżeli typ o pochodzeniu niemieckim mówi, że dajmy mu z Breslau, polski Polaczki mają dajmy, dajmy mu, mu Dajmy jest zawsze. Super. Tylko no no wyjaśnij to Tak jest zawsze Będzie teraz Nie mów do mnie, chłopcze, to po pierwsze. Bo do administracja akmantę tak brakuje ci argumentów jak mantę. Niczego mi nie brakuje. będziesz cytował sąd. Niczego mi nie brakuje. I Nie więc jakbyś, był, więc jakbyś był. Ty masz tym, problem na ale twarzy. Ale daj mi to zrobić. Ja tobie się na twarzy, nie da przerywać. Więc, bo tam chyba, chyba się tam często przechadzasz po parku południowym, bo coś tam nie możesz zmazać tego, co tam ci zostało po ptakach na twarzy. To teraz dajesz argumentu, że ma znamie na twarzy? Ja. ja? To właśnie takie jest Murański, pomówić odnośnie pochodzenia. Yy, no ale chuj, on jest chłysym kwelem kurwa. Też i ma mordę kartofel, jak kartofel. już chcemy tutaj. Jakiś te, teraz fizyczności obrażać. Sorry, coś, mam do ciebie pytanie. jak to... mam do ciebie też brędzisz, pytanie. Brędzisz, chłopce, brędzisz. Ale dobrze, daj mu odpowiedzieć. Mam do ciebie pytanie, bo Jacek tutaj zadeklarował, że w 2030 roku i mówi, że mówi to śmiertelnie poważnie, będzie kandydował na prezydenta. Co ty o tym sądzisz? Sądzę o tym, że Jacek Urański nawet nie wie, że w 2030 roku nie będzie wyborów na prezydenta. Więc chyba... To... No tyle poważnie biorę do... dokładnie wydatki, będą. No, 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 jak, mam, jak mam traktować poważnie gościa, który twierdzi, że używa jakiegoś argumentu, a to jest brednia. No. Ta kadencja kończy się w roku 25 kolejne wybory, lekko licząc. Więc informujecie, w Polsce kadencja w przeciwieństwie do parlamentarnej trwa prezydencka 5, 5 lat. lat. Teraz wybory będą w 25 nitro. 25 plus 5 to jest. Halo? Okay. Ile? A to, a to akurat... Nie, to akurat, to akurat muszę przyznać. Trochę się... Majtnąłem. Majtnąłeś się, bo no, jesteś majkiem, No to się maitnąłeś. Jeszcze stary, podpiętym pod pampersy, więc maitnąłeś się. To jest jedyny raz, kiedy, no. kiedy, kiedy będziesz miał rację podczas tej dyskusji, więc możesz sobie piąteć. Ale kto wie, może będą jakieś przyspieszone, nikt nie wie jak to A będzie. To, Oczywiście to nie jest, że mnie. Raziej wyborów na prezydenta nie przyspieszają. przeciwieństwie do do parlamentarnych. No ale spoko. Możesz Winszować. Wow, pierwszy raz, wygrałeś. Ja ty jeszcze masz coś mi do powiedzenia? Nie ojca, mi wyzywasz matkę, siostrę, babcię? A no. ja mam pytanie, bo miało dziewczynę. dojść do waszej konfrontacji. Mhm. Była umówiona jakaś przed walką nitrozyniaka. Czemu do tej konfrontacji nie doszło? Bo przyszedł Jacek Murański dzień przed walką, a następny dzień, czyli w dniu, kiedy odbywała się walka, no i akurat nie byłem w stanie, żeby chodzić i jakiś wywiadów udzielać ludziom, kurwa, odlepionym. Jest to chyba w miarę zrozumiałe, nie? Że w, w, w faj day'u się. No to nie za to się dzisiaj, dzisiaj się za to, Siergiej ładnie wyświetliłeś. Także, chłopcze, dziękujemy Ci. Ale, ale wiesz co, będziesz tutaj, będziesz tutaj za każdym razem, będziesz za, za każdym razem nie pomawiał odnośnie jaką bym był Rosjanem. Dobrze wiesz, jakie to. Rosjanin y, oku... I, to, i to nie pomawiam, tylko to są twoje słowa. Ja używam jako argumentu Szary, jest, twoich jest... własnych słów. Ty się tym chwaliłeś. Jezusa. I w kontekście tego, że życzysz Polsce Kurwa, rosyjskiej się. okupacji się, i jednocześnie męczy. mieszkając we Wrocławiu, mówisz o tym mieście Breslau i twierdzisz, że Polaczki się mają niemieckiemu panu kłaniać, to wiele tłumaczy. To tylko tyle i aż tyle. To bardzo dużo mówi o tobie. Tyle. Już skończyłeś? Dla każdego średnio inteligentnego widza ten przekaz jest oczywisty. No. Właśnie dla każdego średnio inteligentnego widza, w momencie, kiedy Rosja napada na Ukrainę, a ty chodzisz i kurwa jak mantrę powtarzasz, że moja matka jest Rosjanką, babcia kurwa... Babcia, to mi się z babcia, siergiej. sam się budujesz, nie ja powtarzam, budujesz, powtarzam, powtarzam po tobie, powtarzam twój przekaz. Chłopcze, chłopcze, bo nie zaraz kłamie i nie mogę, muszę to sprostować, nie, po, nie, po, nie powtarzam jak mantry, tylko chłopcze, powtarzam po tobie, Siergiej, po tobie powtarzam. No, idiota, kurwa. Jesteś kurwa łysym idiotą. W wieku 50 lat zamiast kurwa bawić się z wnuczkiem, bo ty chodzisz, kurwa, po programach i wyzywasz, kurwa, 20-latków. Chciałbym Ci pogratulować. Jesteś naprawdę ja kurwa... Ja stwierdzam wy... fakty, nie wyzywam. Stwierdzam fakty. No, masz już bliżej niż dalej, więc kurwa, no, większuję temu, jak spożywasz swoje opłaty. No, wyjdź na trzeciego dzisiaj. po reporterze no. i po tańculi, to zobaczymy, czy mam bliżej niż, niż dalej. Bo jesteś ode mnie o, ile tam? 27 no, wie... lat młodszy. Nie że byłeś w stanie tańcać, trzecią walkę z trzy. tego szczura? marzenie. Tego szczura? No, ale bierze, z dwoma rękami. Ale to oczywiście. Na trzeciego niech wychodzi. To, to, to zobaczymy, kto ma bliżej niż dalej. Ej! Małacik. W krótkich spodenkach. To zobaczymy, kto ma bliżej niż dalej. No. Na zmęczonego podwójną walkę po ale, są nas, to nie jest ale wychodzisz? Ej. Nie stać tak Chłopcze, wychodzisz? Na zmęczonego, jak to mówisz, starego, starego dziada, i tak dalej, który ma bliżej niż dalej. Wychodzisz na trzeciego? Powiem Ci tak, jesteś kurwa, nie wartą atencji, więc to jest chyba ostatni raz, kiedy w całym życiu rozmawiałem. I nie próbuj do mnie podchodzić w życiu realnym, bo gdzieś się przetniemy. No dobrze, myślę, że na tym zakończymy. Jeśli